Jak zdobyć mocne linki, czyli link building, który wpływa na skuteczne pozycjonowanie Twojej strony internetowej. Czyli w jakich miejscach powinien pojawić się link, który prowadzi do Twojej strony, podstrony czy też konkretnego artykułu. Może wykorzystaj w tym kierunku narzędzie Ubersuggest od Neil Patel. Znajduje się on również w opisie do tego filmu, link, więc możesz po prostu tam kliknąć i dzięki temu znajdziesz się w tym miejscu. Wystarczy, że w wyszukiwarce po prostu zaznaczysz wyszukiwanie w języku polskim, biorąc pod uwagę region polski, czyli wyszukiwarkę google.pl. I dzięki temu, gdy wpiszemy tutaj do wyszukiwarki pewne słowo kluczowe, na które my chcemy się pozycjonować, to następnie otrzymujemy informację, jak wiele jest wystąpień takiego słowa kluczowego w przeciągu miesiąca, a przy okazji jaka jest trudność, aby móc wypozycjonować się na to słowo kluczowe. I tutaj widzimy, że jest ona bardzo wysoka. Więc czasami lepiej jest po prostu wyszukać inne słowa kluczowe, które również uzyskują dość ciekawy ruch, ale już pozycjonowanie się na te słowa kluczowe jest znacznie łatwiejsze, czyli widać, że ta trudność spada już do poniżej 20, a czasami może ona wynosić kilkanaście bądź poniżej 10 i wtedy tym bardziej możemy uzyskać znacznie szybciej wysoką pozycję na dane słowo kluczowe. Ale skupmy się na tym, jak możemy to uczynić. Wybrałeś więc już słowo kluczowe, na które chcesz się pozycjonować, więc dobrze, abyś po prostu przyjrzał się swojej stronie internetowej. Możliwe, że nie posiadasz jeszcze na swojej stronie konkretnej podstrony czy artykułu, która zwraca uwagę właśnie na to słowo kluczowe, na które teraz chcesz się promować. Jeżeli jeszcze są takie braki, to po prostu musisz przygotować taką podstronę, taki artykuł i dokładnie przygotować go w taki sposób, że będzie on zwracał uwagę na to słowo kluczowe. Pojawi się ono w tytule, pojawi się w nagłówkach, pojawi się w wielu innych miejscach w akapicie, czy też na początku, podczas rozwinięcia tematu, na zakończeniu, będzie gdzieniegdzie pogrubione. Takie działania właśnie sprawią, że będziesz swoją stronę pozycjonował na podstronie, na konkretnym artykule w przypadku danego słowa kluczowego. Ale to nie wszystko, bo gdy już posiadasz taką podstronę czy taki artykuł, czyli taki link, który właśnie znajduje się na Twojej stronie i gdzie najważniejsze jest dane słowo kluczowe, to Ty dalej musisz zadbać właśnie o linki zewnętrzne.
Jeśli więc ja mam chociażby artykuł na blogu Jak się rozwijać pod tytułem Jak pracować zdalnie, to ja mogłem dokładnie wyszukać to słowo kluczowe również w tym narzędziu jak pracować zdalnie. O właśnie, i dzięki temu widzę, że wyświetleń w ciągu miesiąca jest około 50. Nie jest aż bardzo duża trudność przebicia się na to słowo kluczowe. I ja już postarałem się o to, aby posiadać właśnie taki artykuł na swojej stronie, który kieruje właśnie uwagę na to słowo kluczowe. Znajduje się ono właśnie w tytule, znajduje się w opisie zdjęcia, w nagłówkach, czy też w wielu innych miejscach, też także na zakończeniu. Więc to jest podstawa, ale teraz, gdy już posiadam taki link na swoim blogu, który kieruje uwagę na dane słowo kluczowe, to następnie muszę po prostu kliknąć tutaj i dzięki temu w tym miejscu znajdują się konkurencyjne strony, które również pozycjonują się na to słowo kluczowe. I jakie teraz zadanie polega, aby móc uzyskać te skuteczne backlinki, czyli linki zewnętrzne? To proste. Wystarczy po prostu kliknąć tutaj Export to CSV, dzięki czemu wyeksportujemy te wszystkie linki. Nie możemy po prostu tutaj sobie kliknąć i zostaniemy przeniesieni do danej strony, tak to nie działa. Ale gdy później taki plik sobie otworzymy za pomocą przeglądarki Chrome, no to otrzymujemy taką właśnie listę tych linków. I teraz nasze zadanie chociażby polega na tym, aby skopiować sobie takie linki i pootwierać je w oknach przeglądarki. I gdy już posiadamy otwarte takie strony, to wystarczy, że tutaj przejdziemy, mamy możliwość również zapoznać się z jakimś artykułem, z jakąś podstroną, z jakimś serwisem, blogiem, forum internetowym, gdzie warto, aby pojawił się właśnie link, który prowadzi do naszego artykułu, do naszej strony, gdzie promujemy się na to ważne słowo kluczowe. Więc po prostu musimy mieć skopiowany ten link, następnie przeglądać takie właśnie linki konkurencji i możliwe, że chociażby w komentarzu będziemy mogli pozostawić informację na temat chociażby tego artykułu, ale przy okazji dać znać, że chcemy podzielić się także i naszym artykułem. I ja na przykład odniosłem się do takiego artykułu, napisałem krótką informację, więc istota, że możesz się po prostu zapoznać z taką treścią, odnieść się do niej i następnie w jakiś taki przyjazny, naturalny sposób podzielić się także swoim linkiem.
I dzięki temu będzie on mógł pojawić się na tej stronie. Czasami może być tak, że te komentarze są moderowane i wtedy, gdy chociażby autor takiego bloga, forum czy serwisu zauważy, że może być to spam, to oczywiście usunie, więc zadbaj o to, żeby to było w taki przyjazny sposób, naturalny, a dodatkowo możesz pójść o krok dalej, czyli gdy pozostawiasz komentarze, chociażby w przypadku tej strony za pomocą systemu komentarzy Disqus, no to należy posiadać tam odpowiednie konto. Więc Twoje zadanie po prostu polega na tym, aby to konto tam założyć, a gdy już je posiadasz, to starasz się w opisie tego konta zwrócić uwagę właśnie na swoją stronę internetową, dzięki czemu wszędzie, gdzie pozostawiasz komentarz, to będzie możliwość również taka, że użytkownicy inni mogą kliknąć i tam następnie przejść na Twoją stronę internetową. Może być również czasami tak, że nie we wszystkich komentarzach możesz pozostawić link do swojej strony, więc wtedy staraj się to przestrzegać i pozostawić jakiś komentarz, który odniesie się do danego artykułu i który na pewno tutaj pozostanie. To i tak jest forma linkowania i promocji Ciebie, ponieważ inni mają możliwość tutaj kliknąć, przejść na Twój profil i dzięki temu dostać się do Twojej strony, a przy okazji jest możliwość nawiązania innych kontaktów. No i w taki sposób starasz się otworzyć różnorodne strony, które znalazły się w tym zestawieniu, które udało się pobrać za pomocą Ubersuggest. Można przejść do kolejnych stron, następnie znów zapoznać się z treścią i możliwe, że na samym końcu będzie opcja pozostawienia pewnego komentarza. I jak wspomniałem, czasami pojawiają się też blogi, więc tam pozostawienie komentarza jest bardzo proste, chociażby tutaj również za pomocą narzędzia Disqus, czasami za pomocą chociażby konta Facebook, konta Google, ale gdybyś chociażby przyjrzeć temu zestawieniu, to również będziemy mogli czasami wyszukać tutaj forum, czy też inne miejsce, gdzie będziemy musieli się najpierw zarejestrować, aby później tam pozostawić komentarz, czy też pozostawić link. Więc Twoje zadanie polega na tym, aby właśnie starać się wyszukać takie popularne słowa kluczowe, ale przy tym, gdzie trudność przebicia się w wyszukiwarce Google nie będzie wysoka, więc kiedy tutaj pojawia się jeszcze zielone pole, no to możesz się wysilać w tym kierunku, ale gdy już jest tutaj pomarańczowe bądź takie już czerwone, to oznacza, że trudność przebicia się na to słowo kluczowe jest ogromna, więc warto skupić się na innych słowach kluczowych. No i linkowanie wtedy czynisz w taki sposób, że starasz się pobrać tutaj te wszystkie linki, a następnie ocenić, gdzie wśród nich masz możliwość pozostawić komentarz, pewną informację, która będzie linkowała do Twojego artykułu, który właśnie dotyczy danego słowa kluczowego. Ale możesz również czynić trochę inaczej, czyli starać się po prostu wpisać tu pewną stronę internetową, na przykład swojej konkurencji, jak już wcześniej wyjaśniałem, jak można chociażby sprawdzić swoją konkurencję i dzięki temu także dowiadujesz się, na które słowa kluczowe uzyskuje ta strona pozycję w wyszukiwarce Google i jaka jest popularność tego słowa kluczowego. Może być tak, że właśnie tutaj także znajdziesz te perełki, czyli cenne słowa kluczowe, które będą pasować do Twojej strony internetowej, bloga, serwisu itd. Jeżeli więc te słowa chociażby zauważysz tutaj, to wystarczy, że zdecydujesz się na kliknięcie na pewne słowo kluczowe i dzięki temu masz możliwość później dowiedzenia się, jaka jest jego popularność, jaka trudność przebicia się w wyszukiwarce Google, więc należy po prostu znów tutaj kliknąć i dzięki temu, tak jak wcześniej wspomniałem, musisz już posiadać pewien artykuł pod stronę na swojej stronie, która pozycjonuje się na to słowo kluczowe. Gdybyśmy więc wybrali tutaj słowo kluczowe o tej nazwie, czyli słowa kluczowe, to musiałbym posiadać chociażby podstronę słowa kluczowe. I przy okazji tytuł, który również zawiera termin słowa kluczowe, będzie się on pojawiał w nagłówkach H1, H2, H3 i także w innych miejscach w treści tego artykułu. I to właśnie opiera się na tym pozycjonowaniu. I gdy posiadamy jeszcze stronę opartą o wtyczkę Yoast SEO, to tam takie pozycjonowanie się na to słowo kluczowe, które wybierzemy, jest o wiele prostsze, ponieważ wystarczy po prostu tam to wszystko wpisać. I jeżeli chcesz jeszcze tego się dowiedzieć, to także w jednym z filmie, chociażby w playliście dotyczącej pozycjonowania i WordPressa, dokładnie to wyjaśniam, jak korzystać z wtyczki Yoast SEO. Kiedy więc już posiadamy taką treść na naszej stronie, która pozycjonuje na to słowo kluczowe, to wystarczy, że również w tym wypadku pobierzemy sobie eksport takich konkurencyjnych stron, które również pozycjonują się na takie słowo kluczowe bądź podobne i uzyskują już pewien ranking w wyszukiwarce. Wtedy Jak i wcześniej, staramy się po prostu przejść do tych stron i możliwe, że będziemy mogli pozostawić tam pewien komentarz, stworzyć pewien profil i dzięki temu pozostawić informacje na temat naszej strony czy na temat konkretnego artykułu, który właśnie chcemy pozycjonować na dane słowo kluczowe. Więc staraj się także w taki sposób wykorzystać to narzędzie Ubersuggest, które pozwala Ci znaleźć przeróżne słowa kluczowe, pozwala Ci sprawdzić konkurencję, ale też, jak wspomniałem, doprowadzić do takiego skutecznego linkowania zewnętrznego, czyli tworzyć backlinki. Właśnie i to sprawi, że już niedługo Twoja strona, Twoje podstrony, Twoje konkretne artykuły na blogu czy w innym serwisie będą mogły uzyskać pozycję 1 w wyszukiwarce Google i właśnie tego Ci życzę. Powodzenia w linkowaniu zewnętrznym.